That's right, folks. We uptown.
Druga część to lepsza, tak powinno być. Poprzednia otrzymała w P S M dwa ocenę siedemdziesiąt cztery, a dwójka już osiemdziesiąt pięć. Od czasów jedynki poprawiono wiele rzeczy. Dostaliśmy znakomitą grafikę, animację i ścieżkę dźwiękową z zawodowymi komentarzami. Gra zdecydowanie dla miłośników czystej rozrywki. Choć zapewne fani realistycznych symulatorów koszykówki sportowej także chętnie oddadzą się szaleństwu pod gołym niebem.
Busted on you, money. What you
Zresztą gratką dla wszystkich będzie dwudziestu pięciu oryginalnych zawodników ligi N B A z Magiciem Johnsonem i Peterem Maraviczem na czele. Oczywiście można też samemu stworzyć zawodnika, korzystając z nowej opcji. Rozgrywka ma kilka trybów, między innymi N B A Challenge i Street Legends. Kolejną wielką atrakcją są autentyczne boiska z Nowego Jorku i innych znanych miejsc. Oczywiście osoby towarzyskie mogą urządzić za pomocą multitapa rozgrywkę w cztery osoby. Naprawdę znakomita pozycja i to nie tylko na wakacje.
Cha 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 ching. That was Magic Johnson with the flush, repping East Lansing to the fullest. Elgin Baylor, funky fresh to the place to be.